Jedziemy z odpowiedzią na kolejne pytanie. Jaki jest najcenniejszy surowiec świata? Gaz, złoto, diamenty? To jest taki przykład różnych surowców. Oczywiście chodzi o czas. Czas rozumiany jako życie konkretnego człowieka. To jest właśnie piękne w tym wszystkim, że no, bryłka węgla do bryłki węgla jest podobna. Diament do diamentu w pewnym sensie też. My ludzie jesteśmy też bardzo podobni do siebie, ale istota naszego życia, taka esencja moim zdaniem, którą no niestety, ale mało kto chyba odkrywa mimo wszystko w dzisiejszym świecie. Ja bym szacował, że jakieś 5 do 10% ludzi odkrywa tak naprawdę swoje powołanie. To, o czym wspomniałem. Dlatego powiedziałem, że jeśli odnajdziesz swoje powołanie, to masz plus 10. Sebastian ze mną się nie zgodził, że w przypadku pasji dałby plus 5. Ja chciałem specjalnie podkreślić, że jeżeli znajdziesz hobby, to masz plus 1. Jeżeli masz pasję, masz plus 3. Ale jeżeli znajdziesz powołanie, to jest plus 10 i jeszcze plus, czyli to jest po prostu coś mega. I właśnie twoim powołaniem jest znaleźć swoje miejsce. Większość ludzi... Może nie będę o tym mówił, może powiem o tym kiedy indziej. Czas rozumiany jako życie, to jest tak naprawdę do wszystkiego w życiu potrzebny jest czas, do każdego jakby procesu, prawda? <laughs> Nawet do zaprogramowania maszyny, która teoretycznie robi coś za nas, też jest potrzebny człowiek. Do wszystkiego jest, a moim zdaniem mimo wszystko ten czas jest... Nie chciałbym tutaj wyjść na jakiegoś pazernego człowieka, ale myślę, że ludzie nie są dostatecznie wynagradzani za swój czas, biorąc pod uwagę, że poświęcają swoje życie, czyli jedyne coś, co mają, na rzecz jakiegoś projektu, na rzecz jakiegoś pracodawcy, na rzecz jakiegoś pomysłu. Nie wzywam do jakiegoś buntu, natomiast myślę, że świat, politycy i w ogóle rządni władcy tego świata mają bardzo dużo do zrobienia. My w ogóle mamy bardzo dużo do zrobienia, jeśli chodzi o docenienie życia, jaka jest w ogóle jego wartość. To jest moim zdaniem dowód na to, że to, co się dzieje naokoło na świecie, dla mnie jest jeszcze dowodem, że człowiek, mimo iż już tak dużo osiągnął, taki duży postęp, to głównie odbył się to postęp taki materialny, prawda? Mamy więcej, mamy komputery, mamy to wszystko. Natomiast ten najważniejszy postęp, postęp duchowy, on jest jeszcze przed nami i właśnie, bo właśnie w tym rozwoju duchowym jest tak naprawdę docenienie życia, ile ono tak naprawdę jest warte. Myślę, że takie prawdziwe docenienie życia to jest już nie wyliczanie, ile warte jest życia, nie wycenianie swojego życia, nie branie pieniędzy za swoje godziny pracy czy czegoś, po prostu znalezienie takiej pracy, takiej pasji, takiego hobby, takiego powołania, takiego przedsięwzięcia, którym tak naprawdę samą nagrodą, samą wypłatą będzie to, że to robimy i że kogoś obdarowujemy jakąś radością, jakimś, nie wiem, dziełem naszej pracy.
Może być kontrowersyjne to, co mówię, bo to nie chodzi o to, że teraz mówię tak, dzielmy się wszystkim za darmo, nie pracujmy, niech wszystkie firmy upadną czy coś. To nie o to chodzi, tylko chodzi o docenienie życia. Jeszcze powiem o jednej rzeczy. Czas to jest jedyny surowiec na świecie, którego w naturalny sposób przybywa. Nas jest już ponad 7 miliardów, czyli 7 miliardów razy czas życia każdego człowieka. To jest surowiec, który nie dość, że jest go coraz więcej, to moim zdaniem rzuca światło na to, ile warte jest życie. Skoro jest go coraz więcej, to możemy coraz więcej zrobić i nie możemy tak patrzeć, że my musimy kontrolować na przykład narodziny poprzez to, że ja uważam, że każde życie ma prawo przyjść na świat. Także musimy docenić ten czas, który mamy w życiu po prostu. I to jest jedyny surowiec, który tak naprawdę, którego takiego naprawdę wartość będzie wzrastać moim zdaniem. Coraz więcej ludzi będzie świadomych, coraz więcej ludzi będzie wiedzieć, ile wart jest ich czas i tak naprawdę ci, którzy zatrudniają ludzi, będą mieli moim zdaniem coraz większy problem ze znalezieniem chętnych do pomocy w swoim przedsięwzięciu, bo w życiu masz taki wybór między innymi, albo pójdziesz pracować do kogoś, albo zrobisz coś po swojemu, prawda? Już ja tutaj nie mówię o w jakiej formie to będzie, czy pójdziesz do pracy i będziesz tam pracował, nie wiem, jako wolontariusz, czy jako coś. Chodzi mi o to, że masz taki wybór. Możesz uczestniczyć w czyjejś wizji albo zaproponować swoją. I teraz jak zaproponujesz swoją, to prawdopodobnie będziesz potrzebował innych ludzi, żeby ci pomogli tą wizję, więc tu jest wszystko takie no trochę trudne do ogarnięcia. I nasz czas po prostu... A ja troszkę się zapultałem, chyba czas kończyć. Czy już wszystko powiedziałem? Poza tym te wszystkie takie rzeczowe, takie, które są namacalne surowce, one wcześniej czy później ulegają utlenianiu, czyli tak naprawdę, no nie wiem, metal podlega korozji i w końcu znika, a życie człowieka może iść do przodu i no nie wiem, tak naprawdę poza tym, że tam śmierć któregoś dnia przychodzi i jedno życie znika, no to przychodzi inne życie, tak? I to w ogóle to dodaje zupełnie innego sensu <laughs> życiu, jakiejś kontynuacji i życia i tak dalej. Cóż tu więcej powiedzieć? No to chyba będzie wszystko. Pewnie o czymś zapomniałem, jak zwykle. Warto sobie zadać pytanie właśnie, czy doceniamy swoje życie, czy doceniamy życie innych ludzi. Jeśli zatrudniamy ludzi, to czy doceniamy ich i odpowiednio wynagradzamy za to? Warto, warto, warto doceniać czas. Dzięki.